Cześć, witam was tutaj, Adams 2004 w tym krótkim odcinku. Ja będę sobie przez chwilę klikał, będę trzymał telefon blisko twarzy, blisko ust, żeby mnie było słychać. Że wam powiem, wiem, że teraz co powiem, to zabrzmi głupio. Szczerze? Nawet dobrze, że przegrałem, bo wiem, że jak miałem dużo kasy w tą grę, wiem, że teraz to jest głupie tłumaczenie, ale jak miałem dużo kasy w tą grę, to tak naprawdę, no, co mi to dawało? Nudziłem się. A teraz będziemy naprawdę musieli się starać, żeby zarobić cokolwiek. A nie, że mamy 130 milionów i robimy, co chcemy. To było bez sensu, szczerze. Teraz sobie dojedziemy do jakichś 150 tysięcy do końca tych boostów. Stworzymy sobie jakąś tanią skrzynkę, ja zrobię cięcie, stworzymy sobie jakąś tanią skrzynkę. Będziemy ją otwierać, może za 5 tysięcy, jakby była taka. Pewnie kupię sobie M4A4, trafię. Mam nadzieję, że trafię M4A4 Desolated Space. A tak to się nazywa, kosmiczna pustka w każdym razie. I będziemy próbowali, zrobimy z nią skrzyneczkę, będziemy próbowali ją trafić, no. Ta piłka. Mam tam jakieś skill, ale nie będę ich sprzedawał. Sobie zawodnika kupuję, ale dobra. Okej. Okay. Dobra. I mamy jakieś niebieskie itemki? Mamy, więc mam nadzieję, że widzimy. O, 30 wpada. Mam nadzieję, że widzimy się za chwilę, albo będę przy was, jak będziemy się otwierać. Praktycznie, no bo czemu byście nie mieli być przy mnie w tej sytuacji? W sytuacji to dziwny jestem czasami. Dziwnie po prostu mówię, gadam, nie wiem, jak to powiedzieć. Więc tu Lugiamun, bo chcę tę M4. Bardzo, bardzo. Mam nadzieję, że w pierwszej skrzynce trafimy, no właśnie. Light Space. Light Dog, przepraszam. Tworzymy sobie, szkoda, że ma tych z niebieskimi. O, w pufach, dobra, otworzymy sobie z trzy pufy, bo wiadomo, że tutaj nie może nic wypadać praktycznie. Nic wypaść. Ja nie chcę Guardiana, bo to jest w miarę coś warte. O, warte, o. O, dwie naraz, no to o, chyba teraz otworzyłem dwie naraz, bo tak kliknąłem. Chciałem właściwie otworzyć dwie naraz. Dajcie dwa razy. Dobra. Stworzymy chyba możemy stworzyć w ten sposób. To jest white space, to, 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 tylko wiecie, biedna skrzyneczka, ale fajna. Aha, to nie, to raczej nie. Wiecie, żeby tak obniżyć tą wartość. O! Teraz, no to jest tania skrzyneczka, 10 koła. Mam nadzieję, że z niej dopniemy tą M4 Delight Space. To fajne, 11 tysięcy.
Dobra, stworzymy jeszcze raz, żeby było więcej szans na to Desolated Space. Trzeba pamiętać, że jestem takim trochę biedakiem. Ale nie narzekam. Na 200 tysięcy, mam fajną rangę. Za jakiegoś epickiego pewnie skina za rangę. Wiecie. Teraz stwarzamy taką skrzyneczkę, wiecie. Taką OP do 15, jak będzie kosztowało, to nie będziemy jej tworzyć jakby. 15K, please. Nie więcej. Proszę. Bardzo. O, elegancko. Tutaj mam nadzieję, że to jest praktycznie chciałem powiedzieć 100%, ale 23,7%, ale skrzyneczkę Desolated Space, Desolated Dog, przepraszam. I mamy Desolated Dog. Mamy 200 tysięcy, 200. O Boże, dobra, to się praktycznie opening za to. Otwieramy za te wszystkie pieniądze, co mamy. Ale może się też tak stać i to nie jest fajne uczucie. To nie jest przyjemne uczucie. I proszę, please, nie! Tam jakby było, to było 20 tysięcy. Bym się cieszę jak małe dziecko. Dostajemy. Nic praktycznie. I proszę, no błagam, no nie. Ja szczerze powiedziawszy, liczyłem, że będzie to taki mega, mega udany opening, ale coś nie dropi, chyba że będzie Factory, no to słuchajcie, no mamy już 160 tysięcy. Przechodimy się do wydania 132, no to opening najbardziej na plus, proszę jeszcze raz Factory. Ja bym się cieszył. Lekko używam. To spoko. No to, o, to jest kozacki drop. Ej, wiecie co? Ja może zrobię challenge. Nagram taki challenge tej skrzynki, żeby zrobić z tego 500 tysięcy. Będziemy mieli 200 tysięcy i będziemy musieli zrobić 500 tysięcy. Co wy na to? To będzie fajny pomysł. Trochę dużo tych dek mam, za dużo, ale dobra. Trudno. Trudno. O, proszę, stój, stój, stój. Proszę, Factory. Dobra, nagrywam odcinek na 100%. Więc nie będziemy mieli 200 tysięcy, 300 będziemy mieli chyba. I udowodnię wam, że się da zarobić z tej skrzyneczki. Udowodnię wam. I ta skrzyneczka, naprawdę, szczerze, to jest jakiś tam scam czy coś, żeby się po prostu otwierali, żebym zarobił. Mi na tym za bardzo nie zależy. Ta skrzyneczka jest warta polecenia. No jeśli macie taką, chcecie jedną otworzyć, to odradzam, bo może trafi tak. Takie coś. A jeśli otworzycie przykładowo, wam teraz pokażę dwie, bo to dwie mam akurat. Później otwieramy, uznajmy, że trzy i trafimy. Dobra, to nie był dobry przykład. Ale Cortisera daje nam 4600, więc tak jesteśmy na tak mega minus. Jeśli by się teraz trafiło, no dobra, no to wam nie pokazałem tego. No ogólnie możecie mi wierzyć, że da się wyjść z tej skrzynki na poziomie 200 tysięcy, 250 maksymalnie i zobaczycie teraz, ile będę miał. Wiadomo, ustawiamy. Bęk 300 tysięcy. Ja nagrywam odcinek i robimy z tego challenge, żeby zrobić te 300 tysięcy, 500, przepraszam.